Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku Mount and Blade. Jesteśmy dzisiaj już w single player w kampanii. Powiem wam, że po dzisiejszym streamie się trochę bardziej przekonałem do gry. Już zacząłem mniej więcej ogarniać. Oczywiście tutaj dużo jest jeszcze bardzo do nauczenia się, ale już tak plus minus wiem mniej więcej, jak tutaj postępować, jak się zachowywać, co robić. Nawet mamy już całkiem pokaźną armię zebraną. Nie jest to jeszcze nie wiadomo co, ale mamy już sporo wojowników. Tutaj możemy mieć maksymalnie sześćdziesiąt jeden. Mamy bardzo sporo wojowników konnych, mamy kilku bohaterów. Bohaterowie są silniejsi od zwykłych jednostek i też nie umierają. Mogą stracić życie, ale wtedy im się po prostu to życie odnawia, oni jakby nie możemy ich stracić, chyba że sobie zmienimy ustawienia, to wtedy jest inaczej. No i nawet mamy dużo tutaj mm, więźniów, którzy po pewnym czasie możemy ich właśnie zrekrutować sobie do tej armii, więc moja armia jest taka połączona, mamy tu kilka różnych frakcji, mamy rycerzy, mamy łuczników i mamy na przykład też różnego rodzaju bandytów. Dzisiaj na streamie przekonano mnie do tego, żeby wypowiedzieć wojnę i chyba troszkę źle zrobiłem, że wypowiedziałem wojnę, bo z tego co widzę, to no tu wypowiedziałem tej frakcji wojnę i z tego co widzę, to oni są dosyć mocni, bo oni tutaj zaczęli dużo przejmować, przenieśli się już tutaj na te wybrzeże i przejęli nawet kilka dosyć potężnych twierdz. Dlatego dzisiaj, no jako że tam wojnę już z nimi mamy, e, chciałbym, nie wiem czy mi się to uda, zobaczymy, dołączyć się do usług tego królestwa. E, zobaczymy, jak to wygląda. Ja zapraszam was do oglądania. Chodźmy tutaj do Patyra, porozmawiajmy z nim. Zobaczymy, czy pozwoli nam się dołączyć, e, czy, czy możemy zostać najemnikami. Dobra. On powie-, powiedział, że zapłaci nam trzydzieści pięć za każde pokonane, pokonanych przeciwników, za każdą grupę pokonanych przeciwników. Or any other, albo jakieś inne, inne rzeczy, czyli może tutaj chodzi na przykład o to, że jak questy jakieś zrobimy. You can count on me. Tutaj jeszcze z tym questem to akurat nie działa. I przed chwilą, jak grałem, to widziałem, że jedzie armia na ten zamek, więc spróbujemy się tam jakoś dostać. No i zobaczcie, tutaj jak mamy sojusz, no to nam się podświetlają na niebiesko, przezroczysty tło, czyli to są tacy neutralni, no a to są nasi wrogowie, którzy no tutaj się okazuje, że dosyć spore mają królestwo. Ja sobie zrobię od razu nowego save'a. Zrobimy wojna, nie, może sojusz bardziej, sojusz jeden. Tutaj niestety, ale długo to wszystko. O, sto czwarty dzień, ósmy level mam. W skillach też już mniej więcej zaczynam się powoli łapać. Mamy niestety sześć rannych jednostek. E, o, o co tam było? Nie zdążyłem przeczytać. Oros created an army.
Okej, dobrze, że created an army, tylko że kto to jest Oros? Chyba tutaj? No nie wiem, w każdym bądź razie ktoś tam gdzieś zrobił armię. Oros to nie wiem, czy to jest mój wróg, czy mój sojusznik. No dobra, pojedźmy na razie tutaj i tu, tutaj wiemy, że jedzie duża armia, a tutaj jedzie armia mniejsza. E, powoli bitwa... O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Oni mają prędkość sześć i cztery, ja mam pięć i zero, także oni są dużo szybsi. E, prawdopodobnie tu wszyscy z tej karawany, w karawanie można trochę zarobić, jak się uzłupi. Prawdopodobnie wszyscy są na wielbłądach, więc ciężko jest ich dogonić. Ale zaraz zobaczymy. Tylko tutaj zaraz mogę się napatoczyć na tą dużą armię. O właśnie. O, o. Tych by się mogli złapać, ale jeżeli ich złapię... No właśnie, jeżeli... A czemu tutaj? A czemu oni są na czerwono dla mnie? Jeżeli ich złapię, to prawdopodobnie ci im pomogą. A z tymi nie mam szans, jak się domyślacie. E, ale możemy zapisać. Zrobimy sobie tutaj nowy save. Sojusz jeden, jeden kropka jeden. O, no nie mogę. Nie mogę mieć więcej save'ów? Czy wy sobie żartujecie? Aha, dobra, mogę. Dobra, zrobimy sojusz jedenaście. I spróbujemy ich zaatakować. No, oni są mimo wszystko, mimo, mimo wszystko cały czas bardzo szybcy. I ich tutaj nie możemy zaatakować. I teraz pytanie, jak się tutaj dołączyć do tego zamku? Break in to help the defenders. Okej. Uh, you devise a plan to distract the besiegers so you can rush. You and most of your men may get through, but as many as thirty troops may be lost. Okej, czyli z, z pięćdziesięciu trzech moich jednostek możemy stracić aż trzydzieści, przedzierając się do tego zamku. Think of something else. No dobra, zobaczymy. Mam pięćdziesiąt trzy plus cztery. Straciliśmy osiemnaście piechoty, sześć rangerów, dwóch kawalerii i cztery archer. Kurde, dużo. Zostało nam dwudziestu sześciu, połowa. Eee... Is under siege. Akrum is sally out. Co znaczy sally out? Chyba ucieczka. Tutaj mamy przedarcie się. A tutaj mamy ewentualnie rozmowy.
Dobra, tutaj to, były, to był dialog questowy, forget it, Sally out. Fight. Zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczymy, jak to wygląda. E, tutaj mojego wojska jest <laughs> bardzo mało mojego wojska zostało. Ciekawe, czy w ogóle mi się to opłyla. Czemu my się nie bronimy w zamku? Tylko czemu my wychodzimy przez zamek? Gdzie on w ogóle jest? E, ciekawe, czy mi się to opłaci w sensie, że na przykład dostanę jakieś jednostki za to, że się włączyłem do tej bitwy. O kurde, oni uciekają. Czemu uciekacie? Ja, ja nie chcę poświęcać swoich jednostek, wolę poświęcać jednostki sojusznika niż swoje. Także my się wycofamy. My się wycof- Oni tu czekają w szyku. Chyba czekają, aż tamci zaatakują. A zaatakują. To oczywiście są komputery, tak, żeby nie było. Ale ich jest chyba dużo więcej, mi się wydaje. Jakbyśmy tu zobaczyli, to nas jest sto pięćdziesiąt. Ale zobaczcie, te duże bitwy już wyglądają całkiem, całkiem pokaźnie. Zejdź, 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 zejdź. Dobra, i jedziemy do ataku. O, nasi chyba uciekają. Zobaczcie na czerwono, ile się świeci. No wiadomo, jest taka przewaga. Jak jest taka przewaga, to, <laughs> to bitwa nie idzie za łatwo. Ale coś tam zabijam. No łatwo trafić, jak jest taka grupa duża. U, ładnie mi tutaj ktoś konia trafił. No, zaraz tam od, ze strzały dostanę pewnie w plecy. No i dobra, tak wyglądała ta bitwa. Możemy ją sobie przyspieszyć. Przegraliśmy tutaj. I poczekamy teraz. Zrobimy inny scenariusz, żeby pokazać wam, jak to wygląda, jeżeli tutaj przyjdą posiłki, bo będzie prawdopodobnie fajna, ciekawa, duża bitwa. A my zostaliśmy pojmani jako więźniowie i będziemy, musimy poczekać, aż oni ruszą gdzieś do innego zamku i wystawią nas na... O, gdzieś tam wystawią nas do innego miasta. Oni, zobaczcie, przyjęli ten zamek, a my sobie po prostu wczytamy. No i zobaczcie, mamy tutaj dwieście dziewięćdziesiąt wojska, widzę, że oni ruszyli, ale oni... O nie! O nie, czy oni mi pomogą? Kurczę, chyba jeszcze raz muszę wczytać, bo no nie mam szans na ich siedemdziesięciu. O, i teraz troszeczkę inaczej postąpiłem. Dogoniłem tą armię i mamy tutaj Join Army. I my jesteśmy jakby, zobaczcie, teraz w ich składzie. O, dobrze, jakbyście na przykład tam zaatakowali, tamtą grupę.
I oni chyba zamiast... A, bo tam jeszcze nie, zaatak- nie zaatakowali, nie zdążyli tam jeszcze zaatakować. I patrzcie, za nami się toczy armia. Tu mamy pięćset jednostek, to ja bym może wolał do tych pięciuset dołączyć. Czekajcie, zobaczymy. Eee, help, okej, super. No tu jest regas armii i my właśnie dla... Wow! Zobaczcie, ile tutaj jest wojska. No i tutaj jest już atak na zamek. Eee, my musimy sobie gdzieś chyba wybrać miejscówkę, gdzie się chcemy zrespić, tak mi się wydaje. No i tutaj tak, widzę, że mamy, tutaj jest taran, który mu trzeba przemieścić. Tutaj, nie wiem, być może są trebusze, jakieś katapulty. Aha, dobrze, tak, tutaj widać, że to jest taran. Tu jest chyba taka ta wieża, żeby się dostać na mury, taka osłaniająca nas. I tutaj, tutaj będą trebusze, bo taki jest celownik. Więc może najlepiej byłoby nam w coś takiego wejść. Może zróbmy auto deploy. Albo zróbmy tak. Mogę zrobić dwa? Nie. Zróbmy tak i begin assault. Wow, jak to fajnie wygląda. Dobra, moje jednostki widzę, że też coś robią. Mimo, że ja im jeszcze nie wydałem żadnego rozkazu. No, kilka moich idzie, ale nie wiem, co oni do końca robią. Nie wiem w ogóle, na czym ma polegać to oblężenie. My sobie schowamy tutaj konia, bo on mi tutaj raczej nie jest na razie potrzebny. Ale widzicie, ja moimi jednostkami nie dowodzę. Dowodzi chyba nimi bot, tak jakby komputer, z którym weszliśmy w, w porozumienie, dla którego są nasze te... Yy, złożyliśmy hołd. Ale czekajcie, oni idą na bramę. Tutaj idzie taran. Widzę, że część moich robi taran, także nie wiem, czy moje komendy w ogóle coś dają. Tam już są drabiny, o kurczę, ale fajnie. Idziemy, idziemy, idziemy na zamek. Tylko nie mogę zginąć, bo będzie lipa. Koń został z tyłu, więc na konia też nie wsiądę. Możemy ewentualnie próbować tutaj się dostać. Tam też są drabiny. O nie, oni tam od razu giną, ja nie wiem, czy ja chcę. O kurczę, tu ciągle strzały świszczą. Jak tam taran? Taran idzie już na bramę, ale to nawet fajnie wygląda. Nawet nie laguje, powiedzmy. Nie jest tak tragicznie. Tu się pewnie ciężko dostać jest. Czy da radę? Da radę, dobra, da radę. Przepchnę, przepchnę się tutaj.
Ustawmy sobie tarczę. Tak, żeby ewentualnie nie dostać. Jest taran już na górze. Pod bramą. Dobra. Spróbujmy się tutaj dostać. Oni już uciekają? Widzę, że mają całkiem niezłą armię. W sensie, że mają e, dobre pancerze. Dobra, patrzcie, jakoś tutaj nawet zabijam, kurczę, ale już są takie pewne lagi. Mam czterdzieści F P S ów na ten moment. Oni tam kamienie zrzucają. No, dawać go, dawać go! Dawać, jedziemy! Do boju! Do boju! Eee, zabić go, kurczę, nie mogę trafić na tych schodach. No, powiem wam, że mam pewną podjarkę, jak tutaj się toczy. Patrzcie, jak tam wojska nasze się już dostają do środka. Do ataku, kurczę, nie wiem, charge! Czemu wy tu stoicie jak głąby? Idziemy na dół! Do walki! Czy my już wygraliśmy? Chyba nie. Dobra, follow me, idziemy za nimi, bo musi... teraz dobiliśmy się tylko przez pierwsze mury. Może ich jest więcej. Nie, już wygraliśmy. No teraz warto było dołączyć do armii, która ma pięćset, a nie tysiąc pięćdziesiąt, a nie sto pięćdziesiąt. Bitwa wygrana. No fajnie było, fajnie, że mi się tam udało coś zabić, nie ginąc. Zobaczmy na wynik. No ich było pięćdziesiąt. Ich było pięćdziesiąt, także nie było ich tak dużo. Ale mimo wszystko bitwa fajna. Zaraz prawdopodobnie dojedzie te wojsko yy, większe. I don't think we have met. You just saved my life. No widzicie, gdyby nie my, to by to się nie udało. Well uh, met, rizzer. My name is Rega and I am forever in your debt. If there is any... Wiecie co? Możliwe, że będziemy mogli teraz wziąć ślub i rozpocząć jakąś naszą wioskę. E, jakiś zamek dost- może dostaniemy później, wiecie, jakieś takie konszachty trzeba robić, prawda, ze sobą. Strasznie dużo więźniów mam. Muszę ich powoli do armii wcielać. E, Lota tutaj, no, jakoś tam się po prostu dzielimy z nimi. E, Sirona, to, to your troops, you may station a garrison here to defend it against enemies. Okej, czyli to może zostać jako nasz garnizon, naprawdę. Nie wiem, czemu oni są na zielono.
Bo ja mam z tymi kosę. Zobaczcie, już oni uciekają elegancko, elegancko. No dobra, słuchajcie, to w takim razie, w tym odcinku to wszystko. Gra mi się zaczyna naprawdę podobać, bo po prostu zaczynam ją powoli, powoli ogarniać. Chociaż to jeszcze dużo jest na pewno do, do ogarnięcia. Yy, dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam was, cześć.